dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące jedenastego roku, dziewiętnasta trzydzieści. Nadal rozprzestrzeniaj moje słowo. Posyłam ci wielu ochotników. Moja szczerze umiłowana córko, przeszkody, które musisz pokonać, gdy cierpisz dla mnie, stają się coraz cięższe. Próby oszusta odciągnięcia cię od tego dzieła nigdy nie były tak potężne. Musisz być silna i zdecydowana wobec takich ataków. Wiedz, że on, zwodziciel, nigdy cię nie odciągnie ode mnie, choć cały czas będzie próbował. Jest to jeden z najtrudniejszych etapów twojej misji. Samotny, trudny i powodujący w tobie głęboki ból fizyczny oraz ból duszy. Musisz mi zaufać, abym mógł ci pomóc poradzić sobie z tymi atakami i rozpoznać, czym są. Moja córko, posłuchaj mnie teraz. Musisz rozprzestrzeniać moje słowo szybko na całym świecie, korzystając ze wszelkiej pomocy, która zostanie ci posłana. Posyłam ci wielu ochotników, a ich praca przynosi już owoce. Wszystko, co musisz teraz robić, to przekazywać dalej moje słowo dla ratowania dusz. Nigdy się nie poddawaj. Jest to kuszące, wiem. A poniżenie, które musisz wytrzymać, nie jest dla ciebie łatwe. Pozwól mi trzymać cię mocno za rękę i prowadzić się teraz ku sile, której potrzebujesz. Zostało wokół ciebie rozpostarte moje błogosławieństwo dla wzmocnienia twojej obrony, tak, że obecnie nic nie będzie stać na drodze do zagwarantowania, że świat będzie mógł usłyszeć mój głos. Twój kochający Zbawiciel, Jezus Chrystus.